Cześć, witam Was w najnowszym filmie. Dzisiaj postanowiłam nagrać coś dla Was z kuchni, a to dlatego, że temat dotyczy rozszerzania diety moich chłopaków, czyli bliźniaków, tak już wiecie. Na początku muszę powiedzieć, że nie był to łatwy proces i wiadomo, jak każda pewnie mama, nie mogłam się na początku doczekać, a później było wiele trudnych momentów, ale jakoś, jakoś daliśmy radę i właśnie dlatego <laughs> chciałabym Wam opowiedzieć, żeby może Wam było trochę łatwiej. Wiem, jaki to jest trudny proces, ile wymaga od nas wysiłku, więc zapraszam do oglądania filmu i mam nadzieję, że coś wartościowego z niego dla siebie wyciągniecie. Na początek właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o tym może, jak to u nas było, zarysować ten cały proces, jak wyglądał w przypadku chłopaków. Może tak, na początek, kiedy zaczęliśmy <laughs> rozszerzać dietę? Dietę zaczęliśmy rozszerzać, wydaje mi się, to było około piątego miesiąca życia i tutaj pewnie odezwą się głosy za wcześnie, za późno i tak dalej, ale no ja uznałam, że to jest taki dobry moment. Chłopcy byli karmieni e, i są jeszcze trochę mieszanką e, mleka modyfikowanego, więc już stwierdziłam, że są jakby gotowi na to, tak? E, i, i, i zaczęliśmy mm, wprowadzać im pierwsze pokarmy. Pierwszą tą łyżeczką, którą dostali, e, była to łyżeczka marchewki. E, u Piotrka, pamiętam, u Krzysia, nie skończyło się to na innej łyżeczce, bo bardzo mu zasmakowało. E, Piotruś trochę mniej e, był tutaj entuzjastycznie nastawiony do tego, ale generalnie oboje dietę mieli rozszerzoną w tym samym czasie. Później stopniowo, wiadomo, dokładałam im kolejne warzywa, po, po tych kolejnych warzywach były owoce i dopiero w późniejszym etapie jakoś tak bałam się, nie wiem, czy glutenu, czy nie wiedziałam za bardzo, jak to zrobić, były różnego rodzaju kaszki. Dobra, dietę już mamy rozszerzoną, piąty miesiąc, wiecie czym i pewnie zastanawiacie się, czy to była mieszana, mie, zastanawiacie się, czy to była metoda B L W, czy jakaś inna. I tutaj muszę powiedzieć, że jakby bardzo dobrą opinię mam o metodzie B L W i uważam, że to jest korzystne dla dziecka, ale na początku zdecydowałam się podać jakby, no nie wiem, <laughs> tak po prostu czułam, że tak trzeba zrobić i to była po prostu papka z marchewki, ze słoiczka.
Bo tutaj też wydawało mi się, że akurat w tym okresie, który, którym oni mieli rozszerzoną dietę, to będzie jakby tak najbardziej przebadana ta marchewka. Tu też pewnie są różne głosy, no ale mm, ja zrobiłam właśnie w ten sposób. Mm, więc tak jak mówiłam, na początku była to marchewka ze słoiczka, ale do metody B L W byłam bardzo pozytywnie nastawiona, więc e, kiedy już tak naprawdę fajnie siedzieli, e, to oczywiście podawałam im też większe kawałki, jakiejś tam ugotowanej, mar-, ugotowanej marchewki, dyni, e, coś co jest na początku miękkie. Mm, i jakoś to fajnie tak nawet chwyciło. To, co wiedziałam, że jakby no, nie podam im płynnego, to ja ich karmiłam, a to, co mogli sobie sami zjeść i mieli z tego frajdę, to jedli sami i yy, <laughs> wyszła z tego taka trochę mieszana metoda B L W. Więc no już nie nazywa się B L W, ale, ale po prostu sporo jedzą sobie rękoma yy, i wydaje mi się to po prostu dobre. Co do tego, jakie później wprowadzałam im pokarmy, to po, po tych kaszkach przyszedł czas właśnie na mięso i mięso pamiętam też, że najpierw podałam im ze słoiczka, żeby było no jakby z takiego w miarę sprawdzonego źródła. Później już troszeczkę byłam bardziej odważna, ale na początku starałam się, żeby wszystko było bardzo delikatne, dla nich sprawdzone, przebadane. Ale mogłybyście spytać jeszcze, czy karmiłam dzieci słoiczkiem, czy sama przygotowywałam posiłki. I tutaj no, muszę powiedzieć, że na początku te słoiczki dawały mi, <laughs> jakby tutaj były dla mnie pomocne, a później e, zaczęłam sama gotować, bo po pierwsze wiedziałam tak na sto procent, co tam dodaję. E, Zaczął się już też okres na świeże warzywa, e, więc miałam pole tutaj do popisu, a po, po kolejne <laughs> to też Krzysiu miał problem z ulewaniem i wymiotował wszystkim i przez pewien czas miałam wrażenie, że to trochę od tych gotowych dań i faktycznie kiedy podawałam mu sama swoje ugotowane pokarmy, to było trochę lepiej. Nie wiem, czy to była faktycznie tego przyczyna, ale już no chwytałam się wszystkiego, więc gotowałam mu sama. Na szczęście to przeszło, to ulewanie i, i teraz jest już dużo lepiej. Później, no wiadomo, coraz więcej, coraz więcej pokarmów i teraz mogę powiedzieć, że chłopcy lubią raczej wszystko, ale no wiadomo, <laughs> nie jest, nie jest tak idealnie, mają swoje jakieś tam humory. Przed rozszerzeniem diety jeszcze tak trochę zrobię małą retrospekcję. Starałam się dobrze przygotować. Kupiłam sobie właśnie książkę tą o, o metodzie B L W, bo tam jest bardzo dużo fajnych przepisów.
Jeśli śledzicie mój Instagram, to pewnie wiecie, jaka to jest książka, czyli chodzi mi o, oczywiście tutaj będzie ulokowanie produktu o ala Antkowe B L W. Super książka, no myślę, że każdy powinien sobie w nią zerknąć, bo jest no taką, w ogóle nawet nie mówię o tej książce, ale jeżeli rozszerzycie dietę swoim dzieciom, to warto mieć jakąś taką książkę, która będzie podpowiedzią, bo później, e, wiecie, jak chcecie coś dziecku super zrobić, tak, niekoniecznie na obiad, ale czy na podwieczorek, czy co, jakieś fajne śniadanie, stajecie w kuchni, kurczę, co mam mu zrobić, żeby było e, wartościowe, tak, żeby dziecko miało ochotę zjeść, żeby było smaczne. Mm, I, i ta książka jest bardzo często super pomocą. E, to tak, to pierwsze to książkę. E, ważne, żeby dziecko miało wygodne krzesełko do karmienia. Mm, my mamy z Ikei krzesełka i one są teraz w porządku, bo się super myją i e, nie ma z nimi żadnych problemów, ale początkowo mieliśmy takie mm, duże krzesełka połączone z huśtawką też i tam były regulowane poziomy leżenia, chłopcy byli zapięci, one były takie dla mniejszych dzieci trochę, mam wrażenie, wygodniejsze, ale później one już się nie sprawdzały, więc teraz są te z Ikei. Po krzesełkach do karmienia warto sobie zobaczyć, jakie tam śliniaki <laughs> tak, będą najlepsze. No i tutaj myślę, że też jak wiele mam, polecę te fartuszki z Ikei. U nas już są po prostu tak wykończone i wysłużone, że nawet po praniu coś tutaj już na nich widać, ale no bez tego to miałabym non-stop pranie. Zwłaszcza jak dziecko podaje się coś do ręki, żeby samo jadło, no to te śliniaki są niezastąpione. Mam też inne, bo wiadomo, one się tak brudzą przy dwójce dzieci. Mam cztery te śliniaki i właściwie całą torebkę jeszcze innych śliniaków i zdarza się tak, że, bo ja je piorę w pralce wszystkie. W początku mam w zlewie, ale jakoś to za dużo czasu i w ogóle energii mi to kosztowało, <laughs> więc wszystkie wrzucam do pralki i zdarza się tak, że nie mam tych śliniaków nawet pod ręką, bo no już teraz to cały czas się brudzą, ale po śliniakach, no to wiadomo, miseczki, sztućce, to też u mnie, jak widać, <laughs> znana skandynawska marka króluje. Te są już właśnie na teraz, kiedy trochę uczę ich jeść właśnie widelcem, łyżką, to też są bardzo wygodne. Miseczki to też właśnie z tej samej firmy, ta jest trochę inna. Ona tu ma jeszcze taką gumę na przyssawkę, nie mogłam jej znaleźć, bo tego w ogóle nie użyłam. Te gumy i tak e, trochę trzymają, ale dziecko jak chce, to z powodzeniem to oderwie. Więc myślałam, że to będzie fajne na początku, żeby sobie z tego wyjmowali jedzenie, ale Nie sprawdziło się, teraz po prostu z taką większą miseczką. Co do picia, no to tak, na początku podawałam im po prostu wodę. I tutaj taka ciekawostka, moje <laughs> dzieci nie lubią wody przygotowanej z czajnika, wolą zdecydowanie wodę taką butelkową, źródlaną. To odkryłam niedawno i dziwiłam się, czemu oni nie chcą pić, a no, odpowiedź była taka prosta. Ale tak, na początku wodę podawałam im z takich tych najmniejszych buteleczek z Aventu. Tak, później kupiłam im takie, no nie, no nie kapki jakby, a teraz piją z butelek ze słomką. Tutaj mam z butelek ze słomką takich. I super się to sprawdza, nic się tutaj nie wylewa. Najbardziej mi się te właśnie sprawdziły. Tylko na początku sprawdźcie w ogóle, jak macie jakąś inną słomkę w domu, to oczywiście w bezpiecznych okolicznościach, pod kontrolą. Sprawdźcie, czy dziecko już pije ze słomki i po prostu nauczcie, bo może być tak, że w ogóle chłopaki czy tam dziewczyny <laughs> wasze nie załapią tego i będą to wyrzucone pieniądze, a ja właśnie tak wyrzuciłam pieniądze na butelki te takie trzysta sześćdziesiąt stopni, no to Piotrek z tego pił, ale z tego się to wszystko wylewało, jak upadła ta butelka, niby tam była uszczelka, ale to się w ogóle nie sprawdziło. I teraz właśnie te ze słomką daję radę. Mam też takie kubeczki, ten jest z dwoma łóżkami, ale mam jeszcze z jednym, gdzieś tutaj <laughs> leży w moim bałaganie. I takie kubeczki często wykorzystuję właśnie, żeby na przykład kiedy, po prostu żeby uczyć ich pić już z takiego zwykłego kubka. I najczęściej piją w takim kubeczku właśnie jakiś koktajl albo kefir do obiadu. To też warto mieć pod ręką. Oczywiście trochę później myślę, bo takie no tam półroczne dziecko, chociaż dzieci są różne, tutaj nie będę mówiła, bo też wiem, że są te kubeczki takie ścięte do I D i może faktycznie gdyby mieli tamto, to, to już jako mniejsze dzieci by sobie radzili. Ale dobra, przechodząc dalej, mamy talerzyki, mamy miseczki. W tym zestawie jeszcze, jak kupicie miseczki, czy w tym zestawie, czy po prostu osobny zestaw, to są też takie płaskie talerze. I na początku mi się to nie przydawało, ale zaraz, kiedy już jakby podaję im i oni na przykład sami jedzą sobie śniadanie, no to faktycznie są one bardziej przydatne te talerze. I z takich akcesoriów wydaje mi się, że to wszystko. Takich dla dzieci do jedzenia, a dla mam tutaj praktycznie yy, <laughs> chciałabym polecić takie wielorazowe ściereczki. Ja je odkryłam też dość późno. Yy, widzicie, to jest taki, mm, no to nie jest ręcznik papierowy, tylko taka jakby no tkanina, którą Kilka razy można wypłukać i wykorzystać. I takie ręczniczki są super właśnie, żeby przetrzeć krzesełko do karmienia. Takie powierzchnie, które taką ścierką, wiecie, zwykłą kuchenną może jest niezbyt higienicznie przecierać. I też nie rozmiękczają się tak jak ręczniki papierowe, więc to bardzo polecam. Uważam, że to jest jeden z must, takich rzeczy must have <laughs> mamy w kuchni. Wiadomo, ręczniki papierowe to też standardowo. I myślę, że z takich akcesoriów to już teraz byłoby na tyle, ale jeszcze mam taki dla Was jeden, jakby może być life hack. <laughs> Mamy karmiącej właśnie bliźniaki. Jeśli jesteście same w domu, dzieci siedzą w krzesełkach, płaczą, bo są głodne, jeden i drugi jest głodny, chce dostać obiad. Już później jak właśnie zastępujecie tą, bo może na początku rozszerzenia diety, to jeszcze jakoś sobie to tak poukładacie, że kiedy dziecko ma ten nowy posiłek dodawany, no to nie jest tak bardzo głodne, że płacze z głodu i tak też nie powinno być, bo się dziecko zniechęci. E, więc mm, kiedy już po prostu jednym z posiłków jest ten taki, że dziecko siedzi i właśnie już chce jeść, to wracając do sedna, <laughs> chciałabym powiedzieć, że super ułatwieniem życia, na które ja, oczywiście blondynka, <laughs> nie wpadłam od razu, to jest, żeby po prostu dziecko karmić z jednej miseczki jedną łyżeczką. Spokojnie daję sobie rękę uciąć, żeby dzieci wiedziały, ile mniej więcej jedno i drugie zjadło. Nie ma problemu, a jest Wam tysiąc razy wygodniej. Ja tutaj sobie ustawiam dwie miseczki, dwie łyżeczki, jednemu z jednej miseczki, jednemu z drugiej miseczki, a później sobie tak gdzieś zobaczyłam chyba nawet w internecie, mówię, kurczę, jaka ja byłam głupia. No i teraz jest, jest już dużo łatwiej, więc tutaj myślę, że i tak dzieci się tak wymieniają zarazkami, śliną i wszystkim, że to będzie dla waszej, dla Waszej wygody super ułatwienie. Jeszcze chciałabym tak powiedzieć, może już kończąc ten pierwszy jakby etap, o którym, wątek, o którym chciałam powiedzieć, to czy karmienie bliźniaków w mojej opinii różni się jakoś i w ogóle rozszerzanie diety od rozszerzenia diety jakby no, dziecka jednego w jednym wieku. I uważam, że tak, dlatego że musicie zsynchronizować sobie dwójkę dzieci, która no, u mnie było, że w jednym momencie zaczęli mieć rozszerzoną dietę, ale no, trzeba pamiętać o tym, że te dzieci nasze są różne, więc może być tak, że mm, no, mogło być tak, że Piotruś powiedziałby, nie, absolutnie ja w tym momencie nie będę nic jadł oprócz mleczka i, i musiałabym tylko z Krzysiem tutaj E, jakby no iść w tym kierunku e, podawania nowych pokarmów. E, Na pewno trzeba słuchać dziecka, żeby też po prostu jedno nie cierpiało przez drugie, więc tutaj w przypadku bliźniaków trzeba pamiętać o tej indywidualności każdego z nich. I też no, jedno dziecko wcześniej zacznie jakby też siadać, drugie później, więc no, na pewno nic za e, szybko. Co do takich e, innych właśnie kwestii, no to czy jedna rzecz będzie smakowała jednemu, a y, drugiemu też? <laughs> No, u mnie raczej jest tak, że smakuje, ale zdarza się tak, że super ym, się przygotuje z jakimś posiłkiem i jeden z chłopców zje, drugi powie nie, więc tutaj też no, to jest utrudnienie, więc wydaje mi się, że jest wiele takich kwestii, które mogłyby nam wskazywać na to, że jakby rozszerzanie diety bliźniaków jest trudniejsze, niż by to miało być przy jednym dziecku, bo jakby musimy wziąć pod uwagę preferencje e, dwóch różnych e, ludzi, tak, więc y, trzeba się trochę bardziej nagimnastykować. I dlatego też mam tutaj dla Was, tak jakby w tej drugiej części mojej wypowiedzi, e, taki postulat i takie pięć złotych moim zdaniem zasad e, dla mam, które są przed rozszerzeniem diety bliźniąt. Pierwsza z nich to y, dobre przygotowanie. Czyli tak jak mówiłam, żeby kupić sobie jakąś książkę, żeby zaopatrzyć się we wszystkie akcesoria wcześniej, tak? Dowiedzieć się, jakie nam będą pasowały, tak? Łyżeczki, kubeczki, sztućce i tak dalej. Żeby też poczytać sobie, jakie są obecnie obowiązujące wytyczne Światowej Organizacji, Organizacji Zdrowia, żeby przybrać w tym całym rozszerzaniu diety jakąś taktykę, którą będziecie się kierować i która według Was będzie dobrym kierunkiem, który dobrze jakby zaprogramuje też te, to jego odżywianie na resztę życia. I tak jak mówiłam, trzeba obrać sobie jakąś jedną taktykę, że Wy wiecie, że tak i tak jest dobrze, że gluten to wprowadzacie wtedy i wtedy, że jajko podajecie tak i tak, że do picia dajecie to i to, żeby nie było, żebyście nie miały tak, bo ja trochę właśnie muszę się przyznać, że tak miałam, że ciągle czytałam w internecie, jak ja mam to wszystko zrobić, tak? Nie byłam dobrze przygotowana moim zdaniem i później każda informacja, którą gdzieś tam przeczytałam, wybijała mnie z tego rytmu i już mówię, kurczę, czy ja faktycznie dobrze postępuję, czy ja ich dobrze karmię, czy to wszystko ma sens, więc warto sobie obrać jakąś jedną taktykę i wiedzieć, robię dobrze, robię tak, intuicja mi podpowiada, że y, powinnam robić w tym kierunku, jestem dobrą mamą, wiem, co dla mojego dziecka jest najlepsze. To taka pierwsza zasada. Ym, druga zasada to, żeby się nie śpieszyć. Właśnie tak jak mówiłam w przypadku bliźniąt, y, wszystko w swoim tempie. Ja wiem, że na początku to jest taka ekscytacja, kiedy podam coś nowego, jak oni zareagują i tak dalej, ale faktycznie trzeba wziąć pod uwagę to, co dziecko nam chce przekazać i żeby nie robić tego za szybko, bo zobaczycie, że karmienie mleczkiem tylko jest dużo łatwiejsze niż później rozszerzanie jeszcze diety, więc póki dziecko jeszcze Widzicie, że nie jest gotowe, to nie śpieszmy się. Trze- Trzecia <laughs> taka moja złota zasada to, żeby się też nie zniechęcać, że coś ugotowałyście, a nie smakuje. Ugotujcie za kilka dni, może zasmakuje, tak? Później przy podawaniu do ręki, że dziecko nie chce. Dzisiaj może nie chce, ale pojutrze będzie chciało wziąć do ręki, więc trzeba ze spokojem nie zniechęcać się i próbować wiele razy, bo dla dziecka to jest bardzo nowa sytuacja i często bardzo ekscytująca, więc na pewno trzeba się nie zniechęcać. Czwarta zasada tuż przy niezniechęcaniu siebie, to też nie zniechęcajmy dziecka, nie zmuszajmy go do tego, żeby jadło coś na siłę, albo żeby o określonych porach jadło, albo w określony sposób. Dajmy dziecku też swobodę, żeby to było dla niego przyjemne, bo musi być jedzenie przyjemne dla dziecka, żeby po prostu chciało próbować nowych rzeczy. Więc tutaj nie zniechęcajmy siebie i nie zniechęcajmy też dziecka. To moim zdaniem jest bardzo ważne, żeby nie było tak, że mm, zaplanowałam sobie w głowie, że zje dzisiaj to i to i on to musi zjeść, a jak nie chce, o, to jest płacz. Albo on zjadł, albo jeden, jeden synek zjadł, a córeczka na przykład nie chce zjeść, albo jeden synek zjadł, a drugi synek nie chce zjeść. No wiecie, to są, tak jak mówię, indywidualności, więc nie, nie narzucajmy. Może po prostu mm, drugie dziecko nie ma ochoty, albo oboje nie mają ochoty. Więc tak jak mówię, nie zniechęcajmy e, dzieci i siebie. A po piąte, pamiętajcie, że nie musicie być idealnymi e, tutaj mm, mamami w opinii e, wszystkich innych dookoła. Musicie mieć w sobie tą pewność, że Wy robicie dobrze i e, tak na dobrą sprawę nie musicie być wcale idealne, bo dla Waszych dzieci zawsze jesteście idealne i one potrzebują spokojnej mamy, która mniej więcej e, no, wie, co chce robić i nie wiem, chciałam powiedzieć, że zawsze wie, co robi. No, tak powinno standardowo być, ale czasami można się zagubić, więc tutaj e, trzeba jakby mieć gdzieś jakiś e, w głowie swój określony, obrany scenariusz. O, tak, i też pamiętajmy, że no, opinii innych można zostawić z boku e, i, i właściwie to nie musimy być w tym rozszerzaniu diety super idealne, w sensie takim, że robić wszystko książkowo, tak, i, i tak jak ktoś mówi, po prostu czujmy i róbmy to. Dobra, nagadałam się, pewnie o czymś zapomniałam, bo, bo tych rzeczy o rozszerzeniu diety mogło być mnóstwo, więc jeżeli jesteście jakiegoś zagadnienia ciekawy, ciekawi, ciekawe, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście proszę o kciuki w górę, jeśli film Wam się podobał, a jeśli chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na dzisiaj to już tyle, pozdrawiam Was, Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.